Witam Cię na siódmej lekcji. Dzisiaj porozmawiamy o tworzeniu planu projektu. Plan projektu to swoista mapa drogowa, która prowadzi przez cały proces realizacji, od początku aż do zakończenia projektu. Bez solidnego planu trudno jest zarządzać zasobami, kontrolować postępy, przewidywać ryzyko czy skutecznie reagować na zmiany. Planowanie to jeden z najważniejszych etapów zarządzania projektem, ponieważ determinuje, jak skutecznie projekt zostanie zrealizowany i czy osiągnie swoje cele. Zaczynając tworzenie planu, najważniejsze jest ustalenie harmonogramu projektu. W harmonogramie określasz kluczowe etapy projektu, tak zwane kamienie milowe, oraz ich zależności, czyli kolejność, w jakiej zadania muszą zostać wykonane. Na przykład, jeśli realizujesz projekt stworzenia nowej strony internetowej, kamienie milowe mogą obejmować ukończenie fazy projektowania, rozpoczęcie kodowania, testowanie i wdrożenie na serwer produkcyjny. Każdy z tych etapów musi być dobrze zaplanowany, a czas ich trwania i zależności od innych etapów muszą być jasno określone. Na przykład testowanie nie może się rozpocząć przed zakończeniem kodowania, a wdrożenie musi nastąpić dopiero po pozytywnym zakończeniu testów. Drugim kluczowym elementem planu projektu jest określenie zasobów, które będą potrzebne do realizacji projektu. Zasoby te obejmują czas, budżet oraz ludzi. Musisz zidentyfikować, ile czasu wymaga każdy etap, jakie fundusze będą potrzebne na wykonanie poszczególnych zadań, na przykład na zatrudnienie specjalistów, zakup oprogramowania czy sprzętu, a także kto z zespołu będzie odpowiedzialny za dane zadania. Warto również zwrócić uwagę na odpowiedzialność w zespole projektowym. Każdy członek zespołu powinien mieć jasno określoną rolę i zakres odpowiedzialności. W przeciwnym razie może dojść do zamieszania, nieporozumień, a nawet opóźnień. Ważnym elementem planu jest także monitorowanie ryzyka. Już na etapie planowania warto jest zidentyfikować potencjalne zagrożenia, które mogą wpłynąć na realizację projektu, na przykład opóźnienia w dostawach, problemy techniczne czy nieprzewidziane koszty. Określenie strategii reagowania na ryzyka, czyli taki plan B, pozwoli na szybką realizację i reakcję w razie problemów, co zwiększy szanse na dotrzymanie terminu i osiągnięcie celów. Tworzenie planu projektu to złożony, ale niezbędny proces, który wymaga od Ciebie zarówno wiedzy technicznej, jak i umiejętności zarządzania zasobami ludzkimi i finansowymi. Im bardziej szczegółowy i przemyślany będzie Twój plan, tym większe szanse, że projekt zakończy się sukcesem. Dobrze przygotowany plan pozwala monitorować postępy, unikać problemów oraz efektywnie zarządzać zespołem. Do zobaczenia na kolejnej lekcji.